Starosta, nie?
A zabrałbyś granat?
Starosta.
No, którym ten, to będziemy w kontakcie.
Ja nie zabrał
Dobra, to Daro, porozmawiamy.
Iza! Iza! Chodź. Zaraz podejdziemy, tylko jeszcze poczekamy na Anetę, wiesz? Bo ona gdzieś
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Tu na lubińskim rynku upomniano się o podstawowe prawa ludzkie i związkowe. Lecz na skutek przyzwolenia politycznego i wydanych rozkazów przez komunistycznych aparatczyków umocowanych w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, Milicji Obywatelskiej i oddziałach ZOMO doszło do dramatycznych, nieludzkich w skutkach zdarzeń, które nazywamy zbrodnią lubińską. Zastrzelono Michała Adamowicza, Andrzeja Trajkowskiego, Mieczysława Poźniaka, kilkanaście innych osób ciężko raniono.
Bez względu, czy to tak zwana okrągła rocznica, czy po prostu kolejna. Przez te wszystkie lata ludzie skupieni pod sztandarem Solidarności poprzez uczestnictwo w mszy świętej, poprzez modlitwę nad mogiłami zastrzelonych oraz w miejscach uświęconych krwią naszych braci Michała, Andrzeja i Mieczysława. Jesteśmy również i dziś, za co serdecznie dziękuję każdemu z Was z należnym szacunkiem razem i z osobna, bez względu na stopnie godności i stanowiska. To nasz moralny obowiązek, ale i honor, odpowiedzialność prawdzie historycznej, kultywowanych wartościach, którymi serca ludzi Solidarności są przepełnione. W naszych słowach i czynach, w miłości do Boga i Ojczyzny, w trosce o bliźnich, szczególnie o słabszych. Kilkadziesiąt osób zabitych w Gdyni i w Gdańsku. Brak winnych. Hańba! 9 osób zastrzelonych na Wujku w Katowicach. Brak winnych. Hańba! Dziesiątki pojedynczych osób, w tym wielu prezbiterów, w niewyjaśnionych okolicznościach traci życie. Brak winnych. Hańba! 3 osoby zastrzelone tu w Lubinie, a emerytowany funkcjonariusz lubińskiej ówczesnej milicji obywatelskiej prawomocnym wyrokiem sądu skazany za sprawstwo kierownicze przynosi zaświadczenia lekarskie uniemożliwiające mu pobyt w więzieniu. Panie Maj, życzymy panu czerstwego zdrowia, aby rychło pan odbył tą namiastkę kary, jaką sąd określił w swoim prawomocnym wyroku. Kilkunastu miesięcy więzienia za przelaną ludzką krew naszych braci. 31 lat temu tu na lubińskiej ziemi. Kolejna hańba!
Co się musi stać w naszej ukochanej ojczyźnie, aby kat nie cieszył się wolnością, a ofiara lub jej rodzina nie otrzymywała w spadku ubóstwa i poniżenia. 33 lata temu podpisano porozumienia sierpniowe. Tyleż lat od robotniczego buntu i zakwestionowania kierowniczej roli PZPR, czego konsekwencji podpisano porozumienia sierpniowe w Szczecinie, Gdańsku i Jastrzębiu. Nasze przywiązanie do wartości nadrzędnych, Bóg, honor, ojczyzna. Dlatego żadna władza ani i Polskiego Stronnictwa Ludowego i wspierana przez ruch Palikota nie zamknie nam ust, szczególnie w tak wrogich działaniach przeciwko milionom polskich pracowników i ich rodzinom. Protestujemy przeciwko brakowi pracy i perspektyw dla młodych ludzi. 3 miliony Polaków nie ma wcale pracy. Przeszło 2,5 miliona Polaków wyjechało do pracy za granicę. 2 miliony Polaków pracuje na umowach śmieciowych i w agencjach pracy tymczasowej. To nic innego jak niewolnictwo XXI wieku. Protestujemy przeciwko wzrostowi ubóstwa w coraz to większej liczbie polskich rodzin. Brak polityki prorodzinnej. Założenie i posiadanie rodziny nie może być przywilejem bogatych ludzi. Protestujemy przeciw pracy aż do śmierci. Emerytura nie prędzej jak w 67 roku życia. Blokada miejsc pracy dla młodych. Obowiązek alimentacyjny wobec rodziców. Niekorzystnym zmianom w kodeksie pracy, które z pracowników czynią niewolników. Arogancja władzy, brak wolnych mediów. Żądamy należnego szacunku i respektowania woli pracowników zatroskanych o swoje rodziny i zakłady pracy, w tym o szkoły, a w nich o właściwy poziom edukacji, szczególnie uwzględniając historię naszej ojczyzny, wartości moralne wynikające z dekalogu o warunki płacy i pracy.
Żądamy, aby w szpitalach i zespołach opieki zdrowotnej dobro pacjenta i personelu, szczególnie pielęgniarek tam ciężko pracujących, było wyznacznikiem i sensem pracy, a nie bezwzględna ekonomia, bezduszne zarządzanie i podejmowanie decyzji z pominięciem racji pracowniczych. Żądamy, aby w Legnickiej Hucie nie było przerabiane tylko złom, ale nadal był tam zagwarantowany wytop złóż ZG Lubin. Żądamy, aby górników nie próbować poróżniać i skłócać z gorzej uposażonymi pracownikami, szczując ich wielkością wynagrodzenia, a nie wspominając o codziennym zagrożeniu, skrajnie trudnych warunkach pracy, a znaczna część tych płac to dodatkowe godziny pracy w soboty i w niedzielę kosztem rodziny, życia i zdrowia. Żądamy poszanowania polskiego i międzynarodowego prawa do wolności zrzeszania się w związki zawodowe i ich swobodnej działalności, a nie jak u pseudopracodawcy w legnickiej strefie, który w swojej nienawiści do związków zawodowych za wywieszenie flagi Solidarności zwolnił pracownika z zakładu pracy, nie zważając, że kobieta jest wdową i samotnie wychowuje dzieci. A teraz musimy bronić normalności i dochodzić słusznych praw przed prokuraturą i sądami. Niezależny, samorządny związek zawodowy nikogo nie straszy, ale i sami nie damy się zastraszyć. Nikt i nic ust nam nie zamknie. Oczy nasze nie odwrócą się od ludzkiej krzywdy i dopóki ktokolwiek będzie próbował sankcjonować biedę, wręcz ubóstwo i dopóki będzie łamał zasadę sprawiedliwości społecznej, to nikt z naszych sztandarów nam nie zwinie, a Solidarność sięgnie po możliwe wszystkie instrumenty, aby przeciwdziałać szaleństwu i totalnej ignorancji PO i PSL i każdej innej władzy, która będzie miała za nic głos ludzi pracy najemnej.
Nie zrzekniemy się przypisanej godności wynikającej z prawa Bożego. Przynależnej podmiotowości człowieka, jego wolności i należnych praw ludzkich i pracowniczych. I prezydent nie musi udawać, że jest prezydentem wszystkich Polaków, podpisując się pod kolejnymi antypracowniczymi ustawami, proponując pseudodemokratyczne rozwiązania referendalne. Premier, marszałkowie Sejmu i Senatu, posłowie i senatorowie rządzącej koalicji, i to niestety dotyczy również władzy szczebla samorządowego. Możecie dalej deprecjonować związkowców i związkowe prawa, które wynikają z konstytucyjnego porządku społecznego. Nasze prawo do zajmowania się dotyczącymi bezpośrednio i pośrednio sprawami pracowniczymi i społecznymi. Bo to XXI wiek, a nie niewolnictwo, ani okres feudalny, ani komunistyczny i kapitalistyczny zamordyzm.
Oszalałaś, nie wiesz, gdzie jesteśmy. Później zadzwoń.
Nie wystraszył nas ani Jaruzelski swoimi czołgami, ani Kiszczak, wysyłając na nas zomowców. Nie wystraszy nas poseł Michał Jaros z Platformy Obywatelskiej, przewodniczący zespołu parlamentarnego do spraw wolnego rynku. Jeden Jaros w Lubinie dowodził plutonem ZOMO 31 lat temu. Poszedł do więzienia. To zapewne zwykła zbieżność nazwisk, ale urodził się kolejny Jaros, który co prawda nie kałasznikowem, a ustawą chce zlikwidować prawa związkowe. Zdobycze socjalne to nie związkowa i pracownicza fanaberia. To troska o naszą godność i godne życie naszych rodzin. Słyszeliśmy to już od komuchów, że jesteśmy warchołami, że motłoch i hołota zjedzie do Warszawy. I jakim prawem czegokolwiek się domagamy. Przecież władza to my, mówią rządzący. A władza zawsze ma rację, choćby po trupach. A może wzorzec to Władysław Gomułka? Władzy raz oddanej nigdy nie oddamy. Moskwa, 18 czerwca 1945 rok. Czy też Józef Cyrankiewicz. Każdemu, kto podniesie rękę przeciw władzy ludowej, władza tę rękę odrąbie. Poznań, 29 czerwca 1956.
I tak jak 25 lat temu, w 1988 roku, upomnieliśmy się o solidarność. Tak i dziś wołamy: obudź się, Polsko! Dość lekceważenia społeczeństwa!
Aneta Wajman, przewodnicząca Solidarności w Zespole Szkół i Placówek Oświatowych w Lubinie. Izabela Szymańska, przewodnicząca Solidarności w Powiatowym Urzędzie Pracy w Lubinie.
Robimy Robertowi zdjęcie.
Raz. Płeć zmieniła.
Ładny Robert.
Wiedziałem, że tak schudł.
To urosły.
Urosły. Ale dobrze.
Sekcja Krajowa Górnictwa Rud Miedzi.
Dobrze wygląda.
Któremuś muszą. O, każdy po swojemu musi.
Zrób jedno takie. Niech się ułożą.
Delegacje stowarzyszeń, klubów i partii politycznej.
Chyba uciekamy.
Tak?
I skąd nasz lud? Nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Przetrwamy złego losu dni, duch nasz się zeń wyzwoli, a z naszych ofiar trudu krwi powstanie mściciel doli. Złoty wolności zabrzmi róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Szczęść Boże!